Z życia Kościoła w Polsce i na świecie.
Dziś powiemy m.in. o 12. rocznicy wyboru papieża Franciszka, o 500-leciu obecności cudownego Krzyża Baryczków w Warszawie i 400. zebraniu plenarnym Konferencji Episkopatu Polski oraz o obchodzonym dziś Dniu Modlitwy, Postu i Solidarności z misjonarzami. Przemysław Goławski, zapraszam. Minęło 12 lat od wyboru papieża Franciszka na stolicę Piotrową. 13 marca 2013 roku o godzinie 19:06, drugiego dnia konklawe, kardynałowie wybrali pochodzącego z Argentyny kardynała Jorge Mario Bergoglio. 88-letni papież Franciszek jest 266. biskupem Rzymu, a zarazem pierwszym papieżem z Ameryki, pierwszym papieżem jezuitą oraz od prawie 200 lat pierwszym zakonnikiem na stolicy Piotrowej. Odbył dotąd 47 podróży zagranicznych oraz 40 podróży we Włoszech. Rocznicę wyboru papież Franciszek świętował w rzymskiej poliklinice Gemelli, gdzie trafił 14 lutego w związku z obustronnym zapaleniem płuc. Za posługę papieża dziękowali polscy biskupi podczas uroczystej mszy świętej w Świątyni Opatrzności Bożej. Modlono się także w intencji zdrowia papieża Franciszka, mówi metropolita warszawski arcybiskup Adrian Galbas, który podczas mszy świętej wygłosił homilię.
Niewątpliwie dla Kościoła jest to dar. Papież Franciszek konsekwentnie realizuje to, o czym napisał w swojej programowej adhortacji Evangelii Gaudium, mówiąc, że jeżeli jesteśmy uczniami, jesteśmy jednocześnie misjonarzami. To trzeba mówić właśnie na jednym oddechu. W Kościele nie ma dwóch kategorii członków Kościoła, uczniów i misjonarzy. Jest uczeń, misjonarz. Jeżeli jestem uczniem Chrystusa, jestem misjonarzem. Jeżeli nie jestem misjonarzem, nie jestem uczniem. Evangelii Gaudium jest adresowana nie tylko do tych, którzy są bardzo blisko, wewnątrz Kościoła, w pierwszych kościelnych ławkach, ale także wobec tych, których w Kościele nie ma, którzy są właśnie na tych peryferiach. Przy czym te peryferie nie oznaczają slumsów, tylko oznaczają te przestrzenie egzystencjalne, ludzkie, oczywiście także duchowe.
Arcybiskup Adrian Galbas decyzją papieża Franciszka mianowany został nowym ordynariuszem wiernych katolickich kościołów wschodnich, które nie posiadają własnych struktur administracyjnych. To m.in. kościoły maronitów, koptów czy ormiańskich katolików. Tradycyjnie metropolita warszawski jest ich ordynariuszem. Stan prawny nauczania religii w szkołach, kwestie formacji w seminariach duchownych oraz funkcjonowanie mediów katolickich w Polsce były głównymi tematami 400. zebrania plenarnego Konferencji Episkopatu Polski. Zebranie zorganizowano w Warszawie. O synodalnym charakterze pracy biskupów mówi przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski arcybiskup Tadeusz Wojda.
400. zebranie plenarne Konferencji Episkopatu Polski było prowadzone w duchu synodalnym. To, co papież Franciszek bardzo często Zalecał, zachęcał, również prowadził zebrania synodalne w Watykanie. Też żeśmy tutaj stosowali w tym sensie, że częściej była modlitwa, wzywanie Ducha Świętego po to, żeby nas oświecał w tym wszystkim, co robimy, żeby to nie były tylko decyzje nasze, ale oprócz tego wypracowywania ludzkiego też był ten mocny element Boży.
O sporze w sprawie nauczania religii w szkołach mówi przewodniczący Komisji Wychowania Katolickiego Konferencji Episkopatu Polski biskup Wojciech Osial.
Ustawa o systemie oświaty w artykule 12 mówi, że zmiany w rozporządzeniu o lekcji religii dokonują się w porozumieniu z Kościołem katolickim, autokefalicznym Kościołem prawosławnym i innymi związkami wyznaniowymi. Tego porozumienia zabrakło. Zmiany są wprowadzone jednostronnie. Ministerstwo nie zauważa dużej wartości lekcji religii dla integralnego wychowania młodego człowieka. W ogóle dla wychowania młodego człowieka. To są też prawa rodziców. Mamy dane z tego roku. W szkole podstawowej 86% rodziców prosi o lekcję religii. To jest średnia w całej Polsce. Wiadomo, jest zróżnicowanie lokalne czy w porównaniu do miast. To nie jest mała część społeczeństwa.
Uroczystą mszą świętą w archikatedrze świętego Jana Chrzciciela w Warszawie zainaugurowano obchody jubileuszu 500-lecia obecności cudownego Krzyża Baryczków w stolicy Polski. Słynący łaskami krucyfiks to arcydzieło sztuki późnogotyckiej przełomu XV i XVI wieku. Przetrwało w Polsce zabory, dwie wojny światowe i powstanie warszawskie. Od 5 wieków krucyfiks z archikatedry warszawskiej jest otaczany przez mieszkańców stolicy, ale także turystów, nieprzerwanym kultem, mówi ksiądz Bogdan Bartołt, proboszcz Bazyliki Archikatedralnej świętego Jana Chrzciciela, w której znajduje się krzyż.
Dla wielu osób, którzy dzielą się swoimi refleksjami, mówią krótko, to jest bardzo wyraziste przedstawienie cierpiącego Boga, wobec którego człowiek nie może przejść obojętnie. Od samego początku, według podań historycznych, ten krzyż był otaczany wielką czcią i szacunkiem. Można powiedzieć, że stał się takim centralnym miejscem kultu w katedrze warszawskiej i uczestnikiem wielu wspaniałych wydarzeń. Jak przeglądam historię tak zwanego Krzyża Baryczków czy cudownej figury Pana Jezusa, to zawsze spotykam się właśnie z takim stwierdzeniem, że to nie jest tylko kwestia wspaniałej średniowiecznej figury, która myślę, że jest też takim arcydziełem sztuki snycerskiej ówczesnych lat, ale myślę, że przede wszystkim patrzę jako na takie miejsce kultu.
Obchody 500-lecia obecności Krzyża Baryczków będą trwały cały rok. Każdego 14 dnia miesiąca w Archikatedrze Warszawskiej zaplanowano specjalną nowennę i katechezy poświęcone krzyżowi. Główne obchody rocznicowe odbędą się 14 września, w święto Podwyższenia Krzyża Świętego, a później 14 grudnia pod koniec roku świętego, ponieważ Krzyż Baryczków jest także krzyżem jubileuszowym Archidiecezji Warszawskiej.
Co roku w drugą niedzielę Wielkiego Postu obchodzimy Dzień Modlitwy, Postu i Solidarności z Misjonarzami. Dzieło Pomocy Ad Gentes zaprasza wierzących w Polsce do modlitwy oraz duchowych i materialnych ofiar na rzecz misji w świecie. Dzieło Ad Gentes z ofiar złożonych dziś do puszek wspiera 1662 misjonarzy z Polski, którzy pracują w 99 krajach. W tym roku niedzieli Ad Gentes towarzyszy hasło Misjonarze dzielą się nadzieją. Mówi dyrektor dzieła Pomocy Ad Gentes ksiądz Michał Kacprzyk.
Hasło nie tylko wskazuje na hasło roku jubileuszu 2025 roku, ale podkreśla również to, że misjonarz jest człowiekiem niosącym nadzieję wszędzie tam, gdzie jest posyłany. Misjonarze dzielą się nadzieją poprzez to, że idąc do wspólnot, do których są posyłani, pragną odmienić ich życie, sprawić, że staje się ono niejako nowym, realizując projekty charytatywne, edukacyjne, opiekuńczo-wychowawcze czy medyczne, sprawiają, że życie ludzi żyjących na tamtych terytoriach nabiera nowego kolorytu. Walczą oni z niedożywianiem, z brakiem dostępności do bieżącej wody, czy pragną szerzyć dostęp do edukacji, której w tamtych krajach rzeczywiście brakuje. I dzięki temu misjonarze, zwłaszcza nasi polscy misjonarze, są apostołami chrześcijańskiej nadziei.
Wyłoniono zwycięzców trzeciej edycji plebiscytu ekologicznego Wspólna Zielona Przyszłość. Po raz pierwszy za projekty w trosce o środowisko nagrodzono parafię. Organizatorem plebiscytu jest Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego we współpracy ze Światowym Ruchem Katolików na Rzecz Środowiska, Fundacją Polska z Natury oraz Mazowieckim Urzędem Marszałkowskim. Oprócz parafii wyróżniono projekty w kategoriach badania naukowe, edukacja, samorząd, technologie. O wydarzeniu, którego celem jest wyłonienie najbardziej wartościowych i nowatorskich inicjatyw związanych z ochroną przyrody, mówi Anna Piwowarczyk z Fundacji Polska z Natury.
Przyszła rekordowa, jak na kategorię, która jest po raz pierwszy, ilość 18 zgłoszeń z parafii w całej Polsce. Bardzo trudno było wybrać te zwycięskie, bo niesamowite rzeczy się dzieją we wspólnotach parafialnych, ale ostatecznie 4 parafie są zwycięskie. Były dwie pierwsze nagrody główne i to jest parafia franciszkańska z Olsztyna i parafia świętego Stanisława w Sieklówce, więc dwa końce Polski, północ i południe. A wśród wyróżnionych parafia w Rogalinie i parafia świętego Marcina w Słubicach. Bardzo różny przekrój pomysłów i projektów parafialnych, dlatego że parafia franciszkańska w Olsztynie podeszła do tematu tak bardzo kompleksowo i w ramach takiej wspólnoty troski prowadzi jadłodzielnię, stolarnię, jest w trakcie przygotowania szwalni społecznej. Z drugiej strony mamy też parafię w Sieklówce, która zrobiła przepiękną rewitalizację parku podworskiego i zaangażowała wspólnotę tak bardzo międzypokoleniowo. Parafię w Słubicach, która włączyła nauczanie encykliki Laudato Si w takie wydarzenia bardzo lokalne i parafialne. I parafię w Rogalinie, która utworzyła własną autorską pielgrzymkę przyrodniczą, którą wyznaczają owoce Ducha Świętego.
W najbliższą środę, 19 marca, w uroczystość Świętego Józefa rozpocznie się piąty tydzień modlitw o ochronę życia. Zakończy się w obchodzoną 25 marca jako Dzień Świętości Życia uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Towarzyszy mu w tym roku hasło Wielcy Polacy w służbie życiu. Informacje o inicjatywie znaleźć można na stronie tydzieńdlażycia.pl. O tym, jak dołączyć do modlitwy, mówi dyrektor do spraw edukacji Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka Magdalena Guziak-Nowak.
Włączyć może się każdy. Można pobrać z naszej strony internetowej albo zamówić u nas w biurze bezpłatne broszurki z rozważaniami na każdy dzień. Można śledzić Tydzień Modlitwy o Ochronę Życia w mediach społecznościowych. Na naszych kanałach będą codziennie pojawiały się rozważania w formie filmików. Polecamy Panu Bogu bardzo różne intencje. Chcemy się modlić za dzieci nienarodzone, ich rodziców, za polityków, dziennikarzy, także za przeciwników życia, którzy ostatnio są bardzo, bardzo aktywni na polu pozyskiwania jak największej liczby zwolenników, no niestety dla aborcji. Ja oczywiście zawsze przypominam, że ochrona życia to nie jest temat tylko dla katolików. To jest kwestia zupełnie ponadwyznaniowa. Natomiast jeżeli ktoś już jest osobą wierzącą, to modlitwa jest dla nas tym, od czego rozpoczynamy, taką bazą, fundamentem, na której się buduje.
Serwis z życia Kościoła w Polsce i na świecie przygotował i przedstawił Przemysław Goławski.